Drugiej części konferencji po meczu dziewiętnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu Cracovii z Rakowem Częstochowa. Jest z nami trener Cracovii, Dawid Kroczek. Witam, trenerze.
Dobry.
I proszę o komentarz po spotkaniu.
W pierwszej kolejce przyszło nam się mierzyć z naprawdę bardzo wymagającym rywalem, jeżeli chodzi o start rundy wiosennej. Wiemy, że zespół Rakowa jest to bardzo silna drużyna. To też było widać. Natomiast muszę bardzo pochwalić zespół za dzisiejsze spotkanie i za to, w jaki sposób realizowali to, co sobie ustaliliśmy. I to, że w tym meczu tak naprawdę jedna i druga drużyna mogła przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, bo mimo tego, że to jest wynik bezbramkowy, to nie był mecz zamknięty za, dla żadnej ze stron, a był to mecz, w którym oba zespoły dążyły od samego początku do końca do zdobycia trzech punktów i to na pewno mogło się bardzo podobać. Myślę, że pierwsza połowa nasza, w szczególności początek, był bardzo odważny. Też zdecydowaliśmy się na mocne rozpoczęcie i próbę wykonywania skoków pressingowych tak często, jak to będzie możliwe. Myślę, że też to było widoczne, bo tutaj yy, kilka razy po odbiorach szybko doprowadziliśmy do uderzenia na bramkę, niestety niecelnie. Potem Raków przejął inicjatywę, jeżeli chodzi o pierwszą część spotkania, dłużej utrzymywał się przy piłce. Natomiast nasze działania w obronie, mogę powiedzieć, nie chcę powiedzieć w końcu w obronie, ale nasze działania obronne, wydaje mi się, że w dzisiejszym spotkaniu były jedne z najbardziej skutecznych w perspektywie całej ligi, odkąd tutaj funkcjonujemy, ponieważ byliśmy mocno zdeterminowani. Przede wszystkim działania indywidualne i formacyjne były na wysokim poziomie. Nie dopuszczaliśmy do zbyt wielu sytuacji bramkowych przez strukturę, przez działania zawodników, jeżeli chodzi o ich indywidualne działania, o ich indywidualne e, rzeczy, które były na boisku, między innymi takie jak pojedynki, czy to w powietrzu, czy to na ziemi. I to też oddalało zagrożenie od naszej bramki. Druga połowa już dużo bardziej otwarta z dwóch stron. Myślę, że tak jak powiedziałem na początku, był to, był to moment, w którym dwa zespoły chciały wygrać i stąd też było więcej miejsca i przestrzeni pomiędzy e, liniami. E, I myślę, że tutaj no, jedna bramka zamknęłaby spotkanie zarówno dla Rakowa, jak i dla nas. Szanujemy bardzo ten punkt i tak jak powiedziałem, doceniam pracę drużyny, bo wykonała dzisiaj naprawdę ciężką robotę i zasłużyła na zdobycie tego jednego punktu. Myślę, że to jest otwarcie sprawiedliwe, ale też dobry start i to, co czeka nas przed kolejnym spotkaniem.
Dziękuję. Proszę o pytania i proszę o podanie imienia, nazwiska i redakcji.
Witam, panie trenerze. Michał Białęcki, Polsat. Nie sposób zapytać o tę ważną uroczystość, która miała miejsce przed meczem, czyli nadaniem głównej trybunie imienia pana profesora Janusza Filipiaka. Czy w jaki sposób ta uroczystość wpłynęła na zespół, czy w ogóle była rozmowa jakaś na ten temat w szatni, bo wiadomo, że profesor był jednak architektem wielkości tego klubu w ostatnich latach.
Oczywiście, że tak. Tutaj profesor zbudował Cracovię i to trzeba oczywiście bardzo szanować i stąd też te wszystkie okoliczności, które miały miejsce dookoła. Natomiast y, ja widzę drużynę, że niezależnie od tego, czy jest jakiekolwiek wydarzenie związane z Cracovią, czy też tego wydarzenia nie ma, ma funkcjonować na wysokich obrotach i to poświęcenie ma być zawsze, niezależnie od tego, czy coś się dzieje, czy też nie, bo to nie są dni, w których będziemy sobie wybierali, kiedy będziemy zaangażowani, tylko to ma być po prostu w każdym meczu. Za to zyskuje się szacunek kibiców yy, i ludzi, którzy nas oglądają, i cieszę się, że taką drużyną jesteśmy, bo wiele razy pokazywaliśmy, że z trudnej sytuacji potrafiliśmy wyjść i dzisiaj, wkładając naprawdę mnóstwo pracy i wysiłku w to, żeby zdobyć trzy punkty, zdobyliśmy jeden, ale bardzo to doceniam i tak jak powiedziałem, wymagam tego, żeby to było i działo się w każdym miejscu i czasie.
Chciałem zapytać też o Kacpra Śmiglewskiego, który wrócił od grudnia nie dwudziestego czwartego, tylko trzeciego roku. Udało się go panu zbudować do tego stopnia, że wskoczył do wyjściowego składu i miał nawet okazję do strzelenia bramki. Czy pan jest zadowolony z formą, którą on prezentuje po tak ciężkim okresie, jaki jest za nim?
Kacper oficjalnego meczu nie rozegrał praktycznie przez rok. To jest bardzo długa przerwa, natomiast podjęliśmy, myślę, nie chcę powiedzieć decyzji odważnej bądź ryzykownej, tylko Kacper po prostu zasłużył na to, żeby wyjść w pierwszym składzie. Nie miało dla mnie to znaczenia, że to jest chłopak, który jest młodzieżowcem bądź yy, zawodnikiem, który nie grał przez dłuższy okres czasu, po prostu wyglądał dobrze i rozpoczął mecz w wyjściowej jedenastce. Yy, jest sporo elementów, które należy poprawić i Kacper też o tym doskonale wie, natomiast dzisiaj realizował nasze zadania bardzo dobrze. Znalazł się w dogodnej sytuacji, mało brakło, żeby zamienił ją na bramkę.
Mimo zero zero to nie był mecz zmarnie, a oba Solo od początku do końca dostarczał.
Natomiast jest to dla nas bardzo ważny zawodnik. Ja też w niego mocno wierzę, że będzie to, że będzie to dla nas na pewno wzmocnienie, jeżeli chodzi o tą siłę ofensywną.
Dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, TerazPasy. No, gratuluję punktu. Chciałbym zapytać o decyzje, jakie pan podejmował dotyczące zmian. Rzadko się zdarza, żeby mając do dyspozycji pięć roszad, decydował się pan tylko na dwie. Chciałem zapytać, z czego to wynikało. No i właściwie pytanie takie troszeczkę personalne a propos tych zmienników, bo spośród takich ofensywnych, bardzo ofensywnych zawodników na ławce nie wykorzystał pan Filipa Rózgi. Czy nie było pokusy, aby biorąc pod uwagę to, jak ten mecz był intensywny, jak zawodnicy byli zmęczeni, a nie, że ktoś może grał gorzej, żeby jednak dokonać też takiej ofensywnej zmiany w tym ostatnim kwadransie meczu?
Czy, yy, myślę, że yy, zaczynając od Filipa, yy, podyktowane było to, że dzisiaj, tak jak widzieliście, rozpoczęliśmy mecz w strukturze pięć trzy dwa i Ajdin grał jako typowa ósemka, w, przede wszystkim w fazie bronienia. I to jest system, w którym tutaj Ajdin, Mik, Michael Majgard i Patryk odnajdują się lepiej, jeżeli chodzi o tą linię pomocy. Ten zespół funkcjonował dobrze.
I też musimy się zastanowić, czy czasem zmiana y, też jest potrzebna. No bo jakby no nie zawsze jest konieczność wykonania pięciu zmian, żeby też nie zaburzyć tej struktury. Jakby podjęliśmy tą decyzję świadomą. Wiedzieliśmy, że Kacper mm, będzie miał problem z utrzymaniem intensywności przez dziewięćdziesiąt minut. Jeżeli zobaczymy raport motoryczny, do którego już mieliśmy wgląd, wykonał największą liczbę sprintów. To była praca na bardzo wysokiej intensywności. Wiedzieliśmy, żeby tu utrzymać tę intensywność, musimy wprowadzić Mika i taki był plan, który zakładaliśmy sobie przed meczem. W końcówce spotkania podjęliśmy decyzję o wprowadzeniu Amira, który bardzo dobrze wyglądał w tygodniu. Też był bardzo blisko grania i rozpoczęcia meczu w pierwszej jedenastce. Dał dobrą zmianę, był agresywny w pojedynkach, zatrzymywał ataki Rakowa i stanowił taki bufor pomiędzy atakiem a obroną. Myślę, że to jest jedno z jego, jedno z lepszych wejść tutaj w Cracovii i dał nam na pewno trochę spokoju, jeżeli chodzi o te działania w fazach przejściowych. Natomiast do Filipa mm, podjęliśmy po prostu decyzję, że go nie wpuścimy i jakby no to wynikało, z, tak jak powiedziałem, no z tego, że zespół funkcjonował dobrze i też byliśmy bliscy strzelenia bramki, nie chcieliśmy yy, czy zdjąć Ajdina, który wiemy, że też czasem tak naprawdę z niczego potrafi wykreować sytuację bramkową. Taka decyzja była dzisiaj, ale to nie znaczy, że oczywiście takie będą też w innych meczach.
I jeszcze drugie pytanie a propos obsady w bramce, ponieważ po tej przerwie, po okresie przygotowawczym, to była jedna z takich podstawowych niewiadomych, jakich, jakie właściwie, jakie, pań, jakie sztab podejmie decyzje. Chciałem zapytać, czy jest pan zwolennikiem tego, że, że jak już się wybrało tego pierwszego bramkarza, to raczej konsekwentnie idziemy w tą stronę, czy to ciągle jest otwarty temat obsady bramki?
Znaczy, dzisiaj rozpoczął w bramce bramkarz, który po prostu w naszej opinii na tą chwilę wygrał rywalizację i tu nie ma wielkiej filozofii, bo to jest decyzja naszej, nasza opinia i ja uważam, że tutaj Sebastian po prostu zasłużył na to, żeby wyjść od początku, natomiast Henio bardzo mocno na niego naciska i ten okres przygotowawczy, który Rawi przepracował tak naprawdę cały z nami, bardzo mocno go też odmienił i to już nie jest ten Rawi, który widzieliśmy go z tej rundy jesiennej, gdzie może tej stabilizacji formy troszkę brakowało, tylko naprawdę wyglądał bardzo dobrze. Do samego końca mocno dyskutowaliśmy pod kątem obsady bramki, natomiast Sebastian wyglądał nieco lepiej. Też musimy pamiętać o tym, że wszedł do bramki w meczu z Gliwicami, zagraliśmy na zero z tyłu, nie popełnił żadnego błędu. Dzisiaj też był bardzo pewny. Jeżeli utrzyma tą dyspozycję, będzie bronił, natomiast nie chcę zamykać rywalizacji na żadnej pozycji. Po prostu no, tego też jest nasza kadra i pozostali zawodnicy, że wywierali presję i naciskali na tych zawodników, którzy grają. I będziemy to robili umiejętnie i tym będziemy silniejszym zespołem, bo w przypadku jakichkolwiek urazów czy kartek my wchodzi inny zawodnik, gra i my też nie odczuwamy spadku jakości. Do tego dążymy, ale to ładnie brzmi, ale trzeba to bardzo mocno egzekwować w treningu.
Dobry wieczór, panie trenerze. Piotr Rzepecki, trzysta sześćdziesiąt pięć na piłce. Chciałem o dwie rzeczy zapytać. Przede wszystkim o formację, bo mówił pan o tej strukturze jeden trzy pięć dwa. Czy to potraktował pan ten mecz z Rakowem tak zadaniowo, czy być może w kolejnych meczach zobaczymy podobny pomysł? To jest moje pierwsze pytanie.
Tak, traktowaliśmy ten mecz zadaniowo i trzeba było znaleźć takie ustawienie, które będzie najbardziej skuteczne w stosunku do mm, drużyny przeciwnej. Mm, Raków bardzo często jest nastawiony na zdobywanie środkiem i tutaj chcieliśmy wykluczyć tą możliwość tworzenia przewagi w centralnym sektorze. Widzieliśmy, że kiedy to było niemożliwe, bardzo często dziesiątki Rakowa, Iwi między innymi opadał w boczne sektory, żeby przeładować jedną ze stron i tam tworzyć małą grę. My dość sprawnie na to reagowaliśmy, bo albo przeskakiwał w takiej sytuacji Otar wyżej, Jugi trzymał szerokość i wysokość, albo wyskakiwał Jugi razem z Iwim, a Otar trzymał ustawienie blisko centrum i jakby byliśmy też na to przygotowani. Ale tak jak mówię, no to wynikało z tego też, jak Raków jest nastawiony do gry w ofensywie. Natomiast dobrze wyglądały dzisiaj nasze skoki pressingowe i działania, w, jeżeli chodzi o odbiór na połowie przeciwnika, i tu stworzyliśmy dużo zagrożenia Rakowowi i też jakby liczyliśmy się z tym, że będziemy to robić, ale jakby w trakcie meczu z dynamiki spotkania wyszło to, że to może być bardzo skuteczne i się nie cofnęliśmy. Plan był taki, że te pierwsze dziesięć piętnaście minut idziemy mocno, ale tak naprawdę utrzymaliśmy to do końca spotkania, bo widzieliśmy, że może przynieść to korzyść. Oczywiście jest pewne zagrożenie, czy wytrzymasz intensywność w takim nastawieniu do gry. Natomiast dzisiaj byliśmy świetnie przygotowani motorycznie, więc to wyglądało naprawdę dobrze i, i dlatego postanowiliśmy utrzymać tą strukturę.
I krótkie pytanie na koniec. Czy pan trener wie, za co obejrzał żółtą kartkę na początku spotkania?
Średnio.
Nie dostał pan komunikatu żadnego?
Jeszcze dostałem kartkę, ale nie będę w to wchodził i dywagował, bo może będzie później coś odebrane.
Bardzo proszę. <clears throat> Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Krzysztof Kawa, Przegląd Sportowy. Ja mam pytanie dotyczące tego, co tu Michał też wcześniej wspomniał. Rozumiem, że pan nie miał okazji poznać profesora Filipiaka i przyszedł pan tutaj do Cracovii już w tym późniejszym okresie, ale właśnie w zasadzie mija rok od tego czasu, prawda, bo takie krótkie podsumowanie, jakby pan mógł tej swojej pracy, bo jak słyszymy głosy o co się udało prezesowi Dróżdżowi z Cracovii najbardziej, no to przewija się ten wątek, że właśnie to wynalezienie pana, czyli postawienie na pana, bo pan przecież miał tutaj prowadzić zupełnie inny zespół i jak, jak pan do tego podchodzi, jak pan to ocenia, jak pan widzi tą Cracovię od, przez rok rozwijającą się?
Czy myślę, że powtarzam to często, ja nie jestem osobą, która sobie przypisuje zasługi i też nie jestem osobą, która kiedy coś nie idzie, przypisuje sobie porażki. Po prostu robię to, co do mnie należy. Zgadzam się tutaj z panem, bo jakby postawienie na mnie było wyborem nieoczywistym i to wiemy wszyscy tutaj na tej sali.
E, natomiast czasem w tym nieoczywistym wyborze, jeżeli się podejmie trochę ryzyka, może się to okazać skuteczne i tutaj w naszym przypadku to się okazało skuteczne, bo utrzymaliśmy zespół w Ekstraklasie i na tą chwilę funkcjonujemy na zadowalającym poziomie i wszyscy jakby to widzimy i doceniamy. Też jestem bardzo wdzięczny za to, co się stało i doceniam tą szansę, natomiast tak jak powiedziałem, no skupiam się na tym, żeby wykonywać tą pracę jak najlepiej, niezależnie od tego, ile czasu jest przewidziane dla mnie w Cracovii. To jest też trochę pokazuje życie, jak pewne rzeczy się układają. No, przychodząc tutaj jakby docelowo miał to być zespół rezerw, a skończył się na tym, że tak naprawdę można pracować w Ekstraklasie. Tak jak mówię, no takie scenariusze czasem są pisane i też widzieliśmy ten scenariusz z zeszłego roku i mistrz, obecnego mistrza Polski, który był bardzo podobny. Ale myślę, że bardzo ważna jest taka rozwaga i twarde stąpanie po ziemi, żeby też nie dać zwariować i dalej wykonywać swoją pracę. Cieszę się bardzo, bo widzę sporo zmian, które następują w klubie i tak jak powiedziałem, to nie jest tylko moja rola, tylko wszystkich osób tutaj, zaczynając od prezesa i kończąc na każdym pracowniku w Cracovii, bo wszyscy dokładają cegiełkę do tego, żeby ten klub się rozwijał. Ja to też bardzo doceniam. Jeżeli chodzi o zespół, podejmujemy wiele ciężkich, trudnych decyzji. Drużyna przechodzi transformację. Z jednych zawodników rezygnujemy, innych pozyskujemy i tak jak powiedziałem, no chcę mieć drużynę taką, jaką widzę ja. I żeby to byli zawodnicy, którzy są zdolni do maksymalnych poświęceń, nie narzekający, tylko wykonujący sto procent pracy, najlepiej jak potrafią. I taką grupę tworzymy i myślę, że to też było widać w takich ciężkich momentach na boisku nieraz. Gdzie nas to zaprowadzi, ja nie jestem w stanie tego na tą chwilę powiedzieć, bo mm, łatwo jest pewne rzeczy jakby z góry, yy, z góry przewidywać, natomiast wierzę w tą ciężką pracę i w poświęcenie dla sprawy i tego wymagam od zawodników i cieszę się, że yy, idziemy wszyscy w wspólnym kierunku. Znaleźliśmy wspólny język, łącznie ze sztabem i z piłkarzami i staramy się tego mocno trzymać, żeby, żeby nie zejść na tą stronę drogi, która, która gdzieś tam później będzie dla nas nieodpowiednia.
Dziękuję w takim razie. Yy, wszystkie pytania, tak? Dziękuję za udział. Dobranoc.
Dziękujemy.